A więc siema widzowie, witam was ja, chory MWDJ, niestety katar dopadł i mnie, wiadomo co to jest męski katar, no i już umieram. A tak zupełnie na poważnie, dzisiaj odbierzemy sobie nagrodę za Division Rivals, no i zagramy sobie również meczek w chyba Division Rivals, tak mi się wydaje, a może i w kwalifikacjach do FUT Champions, nie wiem, zobaczymy. Dobra, przejdźmy sobie teraz do mojej listy transferowej, bo ostatnio zacząłem wyprzedaż. No i przede wszystkim dzięki ikonce, która wyszła, tym ikonom, no udało mi się nieźle zarobić, no bo nie ma co ukrywać, dosyć sporo kart tych poszło, mam 3 300 000 na koncie, nawet ponad, co mnie bardzo cieszy, no bo jakieś wzmocnienia myślę, że niedługo przyjdą, bo ten rynek, tak jak widzicie, mój skład teraz się prezentuje następująco, no bo rynek troszeczkę już można powiedzieć, że spada, przez to, że głównie no wychodzą jutro FUT Fantasy, ten nowy event, nowy, mam nadzieję, że potężny event, który obróci zupełnie FIFA, no może nie do góry nogami, ale o jakieś no parę tam stopni obróci tą FIFA, bo przydałoby się zdecydowanie coś takiego, wiecie, żeby ten rynek troszeczkę spadł, bo te ceny są tak wysoko, tych grywalnych kart, że to jest niesamowite. A my sobie odbierzmy najpierw nagrody za Division Rivals, no bo niestety tylko i wyłącznie Liga czwarta, już nie miałem sił po prostu wbić się do Ligi trzeciej, brakuje mi dwóch zwycięstw, no ale jak to mówią, no i tym nie można pogardzić, no bo i tak mimo wszystko takie nagrody myślę, że są spoko. Odbierzemy sobie nagrody standardowo z coinsami, no bo myślę, że to jest najlepsza opcja dla mnie, no bo ja zbieram coinsy, a i tak z tych paczek myślę, że nic nie sypnie, także co? Lecimy do sklepu. No i w sklepie mam aż 30 paczek, z tego no parę z informami. Jest wreszcie dobra drużyna tygodnia, to znaczy dobra, jest jeden dobry zawodnik, Messi, który de facto nie jest jakąś super wybitną kartą. Myślę, że mogli go podboostować troszeczkę bardziej. Nie ma Ronaldo za hat-tricka, nie wiem w ogóle czemu tak się stało, ale wiadomo, to jest EA, tego się nie ogarnie. Teraz mamy Ricardo Pereira. Nie ma Ronaldo, jest Messi. No wiadomo, Messi fajnie, ale 83 tempa na tym etapie gry, może jako SPO, nie wiem jakie ma alternatywne pozycje, ale myślę, że to była dużo, dużo, dużo bardziej ciekawsza opcja, niżeli Messi bardziej wyboostowany, niżeli ta, co dostaliśmy teraz. No bo 83 tempa, no tak jak mówię, na tym etapie gry to nie jest zbyt dobry wynik. Paczka Ultimate sobie zostawię na Event FUT Fantasy. Mega paczka takich kart, zobaczymy, co ona kryje ze sobą w środku. Może akurat się uda trafić jakąś specjalną eventową kartę. Co prawda wczoraj trafiłem Winter Wild Carda, dosyć niespodziewanie, ale wiadomo, to dosyć przeciętna to była paczka, no bo tam mieliśmy Viniego, mieliśmy Brahima Diaza chyba, z tego co pamiętam, a teraz mamy no dużo, dużo zawodników, którzy mi się zupełnie do niczego nie przydadzą, także to leci na Quicksell. Złota paczka piłkarzy Prime, po raz kolejny paczka niewymienna. Ech, no nie, <laughs> nie sypię, nie sypię, no niestety. Udało mi się na styk dobić te nagrody do ulepszone w Division Rivals, bo gdyby nie to, że wstałem dzisiaj wcześnie rano, to by się nie udało. No bo miałem naprawdę przez cały tydzień problemy i z nagrywaniem, i z internetem, co no właściwie te dwie sprawy się łączą.
No ale mówi się trudno, mówi się trudno. Przeżyjemy teraz z tą trzecią, czwartą ligą do trzeciej, mam nadzieję, że uda się wbić w następnym tygodniu. Myślę, że to już jest tylko formalność, chyba że właśnie rzuciłem klątwę i to będzie naprawdę mega, mega męczarnia. Teraz mamy Angelino 83. Mega, mega męczarnia, jeżeli chodzi o wbijanie tej trzeciej dywizji. No bo mam... O, to jest paczka wymienna, całkiem spoko. No bo jednak przydałoby się no wbić jak najwyżej w tym Division Rivals, fajnie było, no mój cel to liga pierwsza, liga elitarna, bo w lidze elitarnej ostatni raz byłem w FIFA 22. Co prawda tam gram dużo, dużo więcej, no ale jednak mimo wszystko... O, mamy walkout. Mimo wszystko przydałoby się wbić do Mbappe, nie, Coman, kurde, kiedy to jest Francja, zawsze się myśli, że to jest Mbappe. Ale mamy pierwszy walkout w dzisiejszym odcinku, to nie jest zbyt zły wynik, no bo aż tak dużo paczek nie otworzyliśmy, a Coman 86, naprawdę bardzo fajny zawodnik, jeżeli chodzi o cenę. Co prawda może nie aż taka wybitna, no ale mimo wszystko Kingsley Coman ja to biorę. Paczka za 50 tysięcy monet, więc tutaj może coś sypnąć, 83 gwarantowany, a otwórzmy ją sobie, czemu by nie? Zobaczmy, co będzie w środku, może akurat, a nuż jakaś specjalna karta na walkoutu chyba nie ma. No walkout chyba nie ma, SP, no nie, nie, nie ty, nie ty, człowieku, nie, przestań mnie prześladować, przestań mi wpadać cały czas do paczek, to jest niesamowite. Ruben Neves, ojeju, ile duplikatów, ale mi się nie chce tego zamieniać, także po raz kolejny to idzie na Quicksell. Mieszana paczka piłkarzy Prime, zobaczymy, czy uda się trafić coś dobrego? Może, może teraz, no niestety nie. Nie wiem, Kolumbia na pas, no... Co to był za zawodnik? Myślałem, że Duvan Zapata, ale nie wiem. Aha, Cucho Hernandez. Ech, polski akcent swoją drogą, no dobra. Na razie przejdziemy sobie do meczu i myślę, że potem jeszcze parę paczek sobie otworzymy, chociaż zobaczymy co i jak wyjdzie. Także cóż, wbijamy się do Division Rivals, 2 tygodnie zostały do końca sezonu, 2 tygodnie do tego, żeby wbić się jak najwyżej do ligi, dajmy na to, nie wiem, fajnie było do drugiej ligi awansować. Z tym, że no, spocenie już jest naprawdę dosyć spore, to jest taki rozskok pomiędzy, z tego co zauważyłem, pomiędzy ligą drugą na przykład a trzecią, no wiadomo, no bo im wyżej, tym jest ciężej. A teraz mamy, akceptuję to, zaakceptował to przeciwnik i ma chyba dobry składzik. O kurde, Mbappe, Mbappito i Sergio Ramos, jakim nie widzę grać przeciwko tej karcie, tak żałuję, że go nie zrobiłem, a z drugiej strony, no nie wiem, mam środek obrony obsadzony, ale Sergio Ramos to byłoby takie wzmocnienie, że klękajcie narody.
Dobra, nara.
Okej. Także nie sprawdziliśmy się w tym spotkaniu. Chciałem zobaczyć, jak przeciwnik gra. Nie wiem w ogóle, co to miało na celu. Czy on pomylił tryb gry? Nie wiem. No bo takie rzeczy, gdzie ludzie wychodzą przy 0-0 w pierwszej minucie spotkania, zdarzają się raczej w Champions, aniżeli w Division Rivals, ale okej, nie wnikam. To jest po prostu... To znowu ten sam gościu?
Naprawdę nikt nie gra w Division Rivals o tej porze? Jej, naprawdę. Dajcie mi zagrać, kurde, a nie dajcie mi takiego gościa. Rozumiem, gdyby on dał mi wina albo coś takiego, to bym się nawet ucieszył, ale... Ach. Momo Salah, uderzenie na precyzyjnym wykończeniu. Bramki niestety nie ma, ale o dziwo przeciwnik gra. Chyba on naprawdę pomylił tryby gry. FUT Champions Division Rivals, a nie wiem czemu nick tak gracza mi się nie wyświetla. Czyżby to był jakiś cheater? Nie wiem, cheater na konsoli to jest raczej niespotykany. Ale naprawdę coś się dziwnego stało, że nie ma tutaj tagu gracza. I wiem, że on gra na PlayStation, ja na Xboxie. Ale no nie powinno to tak wyglądać. W każdym bądź razie lecimy dalej, bo mam jeszcze jedną okazję. Zobaczymy, Fernando teraz już wbija się zaraz w pole karne na precyzyjnym. Nie ma na precyzyjnym, ale mamy 1-0. Brawo Fernando. A świetnie podanie teraz poszło od Fernando Torresa, Momo Salah. Wiem, że on ma tylko lewą nogę, zobaczymy. Może uda się coś jeszcze tutaj zrobić. No niestety, niestety za dużo tego driblingu i za dużo przeciwników. No Mohamed Salah jest takim zawodnikiem, że on właśnie ma tylko jedną nogę, a szkoda, bo gdybym miał na przykład 4 gwiazdki słabsze nogi, to już by było dużo, dużo lepiej. No ale nie można mieć wszystkie. Uwaga, teraz Ricardo Kakan, ale tam... O, jest faul, dobra, mamy rzut wolny i spróbujemy to wykorzystać. No, co prawda rzuty wolne mi aż tak za dobrze nie siadają, ale to nie jest problem dla Di Marii. To jest Neymar, kurde, no musiało to wpaść, musiało wpaść. Ale dominujemy przeciwnika i coś dziwnego się dzieje w tym spotkaniu, bo teraz nie widać wyniku na murawie, co zawsze jest właśnie po straconym albo strzelonym golu. Ale dobra, mówi się trudno. Najważniejsze jest to, żeby nas nie wywaliło, ani nie działy się jakieś dziwne rzeczy, typu, nie wiem, handicap czy coś takiego, bo w takie rzeczy, w takie teorie spiskowe wierzę, że jest coś takiego. A teraz Mbappe. Musimy to wygrać. <laughs> Dobrze Bremer? Dobrze Bremer. I ostatnia akcja pierwszej połowy zakończona fiaskiem na szczęście, ponieważ przeciwnik nie wykorzystał tego strzału finezyjnego, no bo fineski w tej FIFA to czasami jest naprawdę masakra, ale patrz, że mimo tego, że dominowałem przeciwnika, statystyki to nie pokazują. Wiecie co, ja na razie bez zmian. A i nie powiedziałem wam, zrobiłem zmianę, ponieważ do składu wleciał Makelele, Claude Makelele, za Kevina De Bruyne, ponieważ De Bruyne w tej zwykłej złotej wersji nie grało mi się jakoś super, a jednak Makelele spisuje się naprawdę bardzo fajnie w roli tego SPD. Chociaż zobaczmy, może nie będę musiał robić cięcia. Momo Salah, Momo Salah, Momo Salah, kurde, niepotrzebnie to chciałem zrobić, nie to chciałem zrobić, to miało pójść właśnie taki inny trik, nie umiem nazw trików niestety, no ale mimo wszystko nie wyszło.
Ale gol, kurde. No te przewrotki czasami są tak zbyt OP po tych rzutach rożnych. Co prawda ja może zdobyłem jednego takiego gola, ale nie potrafię się przed tym bronić, naprawdę. Jak ktoś ma Ramosa, to ja od razu wychodzę bramkarzem, żeby go pokryć, bo Ramos ma tak niesamowite główki. A to jednak Spinazzola okazał się tym bohaterem w tej akcji. Błąd rywala, zobaczymy, czy uda nam się to wykorzystać. Ale Maldini, strzel to, Kaka, strzel to, strzel to! Nie wierzę, czemu mi anulowało strzał, to jest nieprawdopodobne, toż ta gra jest do... Dobra, przeciwnik widać, że gra fair play. Ale ja gram fatalnie, <laughs> dobra, mamy bramkę. Ale czemu tam nie było gola? To już widzieliście nawet pasek siły strzału, który nacisnąłem. Ja się bałem naciskać drugi raz, żeby nie załapało mi, to znaczy tego na czerwonym wykończeniu, żeby mi nie załapało. Ale co tam się nawkurzałem, to moje. No i co widzowie, czy to była ostatnia akcja tego spotkania? Zobaczymy, ile pan arbiter, tak jest, musiałem upewnić, że to jest sędzia czy sędzina, doliczy do tego spotkania. Chociaż żeby teraz mądrze to rozegrać, żeby nie stracić piłki, o ten trik mi chodzi. Wiecie co, ja zagram zachowawczo, wiem, że zagram jak śmieć teraz, może mi to się uda, ale no po prostu nie chcę stracić tego zwycięstwa z takim przeciwnikiem. Dobra, mamy zwycięstwo. Może jeszcze jednego gola uda się zdobyć? No chyba nie, chyba niestety nie. Może? Kaka? Kaka? Kaka, kaka gol? Niestety. No nie, nie. No. On kliknął wcześniej dwie pauzy. Aha, dobra. Nie rozumiem tego, naprawdę nie rozumiem tego zachowania przeciwników. Naprawdę, to jest czasami niepojęte, bo ta gra to jest stan umysłu i przede wszystkim ta RTG Damien. Okej. Ale ta gra to jest stan umysłu, tak samo jak ta społeczność. Naprawdę jest coś niesamowitego, znaczy niesamowitego w tym negatywnym słowa znaczeniu. A my przejdźmy sobie do paczek. Widzowie, ale by była akcja, jeżeli udałoby się w jednej paczce otworzonej trafić Leo Messiego w wersji 93 chyba, Inform? Nie pamiętam. Otwórzmy sobie paczka Team of the Week Premium. Zobaczymy, może akurat to będzie to, może akurat to będzie flaga Argentyny. Nie, to jest flaga Belgii, nie wiem, kim ty jesteś, człowieku. Sels, tak jest, Sels, 84. Wiecie co, ja już nie będę czekał z tymi paczkami z informami, no bo to nie ma sensu, naprawdę, to nie ma sensu. Oj, ale fatalna paczka, fatalna paczka. Inform 84. No bo nie chce mi się czekać tak naprawdę. Mam ochotę trafić Leo Messiego tu i teraz. Czy to się uda? Paczka Team of the Week Premium. Zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda. Oj, teraz słaby walkout. To będzie słaby walkout. Nigeria. Mam go chyba. Przed chwilą go trafiłem. Oj, oj, oj. Naprawdę słabo, naprawdę słabo się. <laughs> No przynajmniej mamy fajne połączenie ze Szkocji. Trzecia paczka z trzema gwarantowanymi informami. Mam ich naprawdę sporo w sklepie. Zobaczymy, czy ten Messi do nas zawita. Nie. To będzie Correa na pewno, to będzie Hyun-Min Son, to będzie Lee Jae-sung, Lee Jae-sung, o ile dobrze przeczytałem.
Nie na to się liczy, nie na to się liczy. No, te same karty lecą, te same karty, ja nie wiem. Jeżeli tu się uda trafić Messiego, to ja naprawdę przeszedłem FIFA, bo te paczki z informami no nie oddają, po prostu nie oddają. Zostało nam ich raz, dwa, trzy, cztery paczki, czyli... A trzy otworzyłem, czyli 7 paczek z informami. No. Czy trzeba coś więcej? No zostajemy w klimacie azjatyckim, ponieważ mamy teraz Japończyka. I to jest szybki. Paczka Team of the Week Premium. Czy to wreszcie będzie Leo Messi? No nie. No nie, bo to nawet walkoutu nie ma. SO z Urugwaju, no. Ale no, słowo się rzekło, już nie chce mi się czekać. A jest Jimenez walkout. Dobra, ile ty kosztujesz? No 30 par tysięcy, 20. No dobra, przedostatnia paczka na dzisiaj, paczka z Team of the Week Premium, 3 informy zawarte, jest walkout. Czy to będzie wreszcie flaga Argentyny? Są Włochy, nie wiem, kim ty możesz być. Candreva 86, no dobra, więc te walkouty jakoś sypią, ale to nie jest Messi, to nie jest Messi z tym panem Łotem. Powinienem przejść na ty, bo tyle ile razy on trafił dzisiaj do mojego klubu, to jest niesamowite. I przejdźmy sobie tym samym do ostatniej paczki w dzisiejszym odcinku. Paczki Team of the Week Premium, resztę zachowuję na Event Fund Fantasy. Nie wiem, czy odcinek się pojawi jutro. Jeżeli trafię Messiego, to powinien... A, dobra, nie trafię Messiego, a kim ty jesteś? Ej, Miller 88, dobra, to jest druga najlepsza karta, druga najwyżej oceniona karta w tej drużynie tygodnia. Co mnie cieszy, no Messiego nie było w tej paczce. Tak samo na ty powinienem przejść z panem Mofim, bo tyle razy go już też trafiłem. No. Te ceny informów są niesamowite, naprawdę. W FIFA 19, gdzie były te całe ikony tej informy, chodziło naprawdę dosyć sporo, a teraz no to niestety no, czasy się zmieniają. Na to nie mamy wpływu. No a cóż, za dzisiaj ja wam bardzo dziękuję. Dziękuję za oglądanie, możecie zostawić łapeczkę w górę, jeżeli się wam się spodobał, jeżeli nie, to napiszcie, dlaczego się wam nie podobał. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się!